Siemaneczko! W tym poradniku pokażę wam, jak zwiększyć przepustowość swojego internetu i jednocześnie zmniejszyć swój ping. A więc zaczynamy. Klikamy Start, Uruchom. Następnie wpisujemy gpedit kropka M S C, Enter. Jakiś błąd. Przechodzimy konfiguracja komputera, szablony administracyjne, sieć, harmonogram pakietów Q O S i klikamy tutaj ogranicz rezerwowalną przepustowość. Oczywiście ja już to zrobiłem. Sobie tak samo robicie. Klikacie włączone, tutaj ustawiacie na zero, klikacie OK, po czym restartujecie komputer i możecie się cieszyć zmniejszonym pingiem oraz szybszym internetem. Także dziękuję za uwagę, jeżeli się podobało, subskrybujcie, lajkujcie, komentujcie. Cześć!